Cześć, siemanko, z tej strony Gerciak i dzisiaj wam przedstawię stronę na Facebooku o nazwie Bet by Cjacoobs. Jest to strona z, z dziewięćdziesięcioma pięcioma procentami trafnym bet oraz y, konkursy. Na tej stronie będą y, właśnie giveawaye, na przykład teraz już mamy do wygrania A K Jaguar Minimal Wear i właśnie warto wziąć w tym y, udział, bo można naprawdę wygrać. Jest mało osób, dlatego y, można naprawdę zgarnąć takiego kałaszka. Yy, trafne bety, tak jak już mówiłem, to są akurat z ósmego listopada, ale yy, po prostu strona przez chwilę była yy, zajęta, ale tak, no to już yy, wróciło wszystko do normy i właśnie zapraszam do lajkowania tej strony, bo jest naprawdę warta swojej yy, uwagi. No, no to to już by było na tyle i zapraszam do kolejnych filmików. Cześć!